Do końca października w krośnieńskim BWA prezentowana będzie wystawa Andy Warhol Life and Death. Ekspozycja prowadzi przez różnorodne sfery i okresy życia króla art-popu. Andy Warhol znany jest przede wszystkim z prostych i seryjnych kompozycji o wysokim kontraście.
Łącznie jest to 90 prac wypożyczonych z muzeum w Medzilaborcach, a większość z nich to są prace, które, można powiedzieć, wyszły z Silver Factory. On poprzez to, że wykonywał po kilkaset odbitek każdej pracy, pozwolił na to, że jego prace znalazły się w dziesiątkach muzeów na całym świecie i żadna z tych prac nie jest gorsza jedna od drugiej.
Andy Warhol urodził się 6 sierpnia 1928 roku w Pittsburghu w Stanach Zjednoczonych. Jego rodzice byli imigrantami. Pochodzili ze wsi Mikowa, niedaleko Medzilaborzec na Słowacji.
Bardzo przesiąkł opowieściami matki właśnie o Mikowej, o tym, jak tam się żyło, przesiąkł tą całą religijnością rusińską i sam nawet mówił, że pochodzę znikąd, ponieważ to miejsce wręcz takie magiczne, ta Mikowa, utracona przez rodziców, cały czas gdzieś była tym tłem w jego życiu, gdzieś ona się pojawiała. Dlatego też tak ważną częścią naszej wystawie jest ta część poświęcona matce. Mamy pracę Julii Warhola.
Na wystawie zobaczyć można także pracę współpracownika Warhola, Billego Neima oraz współczesnego czeskiego artysty Davida Cernego. Andy Warhol zmarł 22 lutego 1987 roku.